Pierwszy taki projekt to miał miejsce bodajże w 1851 roku, czyli jakby chwilę po wynalezieniu fotografii. We Francji Mission Heliographique została powołana przez Napoleona III, taka grupa fotografów, która miała za zadanie dokumentowanie właśnie niknących zabytków. Te zdjęcia przetrwały do dziś. Wystawa z nich zrobiona miała miejsce dopiero chyba w latach 90., kiedy dokopano się do tych wszystkich negatywów. Okazuje się, że mimo że wtedy ta technika była jeszcze w powijakach, jednak te negatywy przetrwały. Przetrwały negatywy, mało tego, przetrwały również odbitki wykonane z mistrzostwem przez pionierów fotografii. W jakimś sensie wydaje mi się, że też podążam trochę ich śladem. To jest takie jakby z jednej strony nurzanie się w alchemii, bo ta fotografia analogowa jest przesiąknięta taką alchemią jak dla mnie, a z drugiej strony jakby dokumentowanie tego, co jest tu i teraz. Tak mi się wydaje, że byłby to rodzaj takiego ekskluzywnego albumu, przewodnika, albumu o Bydgoszczy. Jakby tu dostrzegam bardzo duży brak. Te dotychczasowe wydawnictwa, które miały za zadanie <laughs> promować Bydgoszcz, one w moim odczuciu wielokrotnie odwołują się do estetyki, która mi pachnie albumami z gęstego PRL-u, prawdę mówiąc. Dla mnie najciekawsze są te miejsca, które jakby miasto, że tak powiem, wypluwa. One zajmowały jakąś tam, były użytkowe, czy miały być użytkowe, potem jakby ktoś to zostawił i tam na przykład pojawia się bujność przyrody, coś. Długi czas mnie nie było w Bydgoszczy, po jakimś czasie do tej Bydgoszczy wróciłem i to był rok 2001, jakoś tak. Cały czas to miasto odkrywam i cały czas to miasto mnie zaskakuje. Bydgoszcz bez wątpienia jest fotogeniczna.